Młodzi ludzie mają mały wpływ na to, co dzieje się na świecie. Z taką tezą zmierzyli się uczestnicy drugiej edycji Debat Oksfordzkich w Wierzchosławicach. Jak im poszło? Zobaczcie sami.
Dzisiaj mamy finał, czyli takie ukoronowanie tych trzymiesięcznych zmagań i trzymiesięcznej pracy dzieci oraz y, nauczycieli, którzy cały czas sprawują pieczę nad tymi dziećmi, cały czas pomagają i cały czas organizują im pracę. Cała liga składa się z dwóch etapów. Pierwszy etap to są takie warsztaty, które są przeprowadzane przez osoby, które uczą te dzieci publicznych wypowiedzi, radzenia sobie ze stresem, budowania argumentów, budowania linii argumentacyjnej, mowy ciała. Uczą ich, ile trzeba powiedzieć w warstwie słownej, a co trzeba dopowiedzieć w warstwie gestów. Są to dwudniowe, takie bardzo wyczerpujące warsztaty, trwają szesnaście godzin, to jest dwie, dwa dni po osiem godzin. Te dzieci po pierwsze uczą się teoretycznych rzeczy, po drugie uczą się praktycznych rzeczy. Odbywają się również takie warsztaty, podczas tych warsztatów odbywają się takie próbne debaty, podczas których te dzieciaki no jak gdyby na żywo dotykają już całej sfery debaty w formule oksfordzkiej, bo to jest specjalna formuła, która rządzi się swoimi prawami i te dzieci muszą te prawa po prostu poznać.
Jest to już druga liga debatancka organizowana w naszej gminie. W tej lidze biorą udział przedstawiciele wszystkich naszych szkół podstawowych, a dzisiaj mamy finał dwóch szkół, których, które do tego finału doszły.
Gdyby takim celem jest to, żeby te dzieci w miarę możliwości same przygotowywały się do tych debat, czyli same się szukały argumentów, same szukały kontrargumentów. Natomiast no, zawsze jest potrzebny człowiek, który to wszystko ogarnie i który to wszystko pomoże im zorganizować.
Powiedz nam, co ci dały występy w debatach oksfordzkich?
Na pewno dużo doświadczenia. Też w wypowiadaniu się, przygotowywaniu tych mów. Na pewno nam się to przyda do egzaminów i w szkole średniej też na sto procent. Też wydaje mi się, że poprawiły na pewno pewność siebie, bo jednak żeby wyjść tutaj, no to jednak bez pewności siebie to może to nie wyjść.
No i zawsze musi tutaj być ktoś, kto tą debatę poprowadzi, czyli musi być pan marszałek lub pani marszałek, musi być sekretarz, musi być trzy, przynajmniej trzy osoby w loży. U nas są to osoby, które przeszły całą drogę debat oksfordzkich w Tarnowie, w tym momencie są studentami, debatują dalej na studiach, więc są to osoby zupełnie bezstronne, zupełnie kompetentne i merytoryczne, więc te oceny w naszym mniemaniu, w naszej ocenie są naprawdę bardzo sprawiedliwe.
W ogóle to było niesamowite doświadczenie być tutaj i dzisiaj, i przez cały miesiąc, obserwować, jak dynamicznie się zmieniają mówcy i na poziomie retorycznym, i na poziomie wiedzy, i w ogóle doświadczenia debatanckiego. To było absolutnie coś budującego nie tylko ich, ale też mnie jako sędzię. No a dzisiaj, no cóż, no jak już rozmawialiśmy wcześniej, uważam, że debaty finałowe zwykle nie są najlepsze w całym sezonie, no bo wiadomo, dochodzi ten czynnik stresowy, jest inne pomieszczenie zwykle, więcej sędziów, no i jakoś to wpływa na ten ogólną jakość wystąpienia, ale i tak jak na szkołę podstawową to wielkie chapeau bas ode mnie dla nich, bo będąc w ich wieku, czyli no ile, czternaście piętnaście lat, to absolutnie jeszcze wtedy nie wiedziałam w ogóle, czym są debaty, a myślę, jak moja kariera i w ogóle życie osobiste i zawodowe i studenckie mogłoby się potoczyć, jakbym już wtedy zaczęła, więc no zazdroszczę im bardzo tego, że stawiają te pierwsze kroki w takim młodym wieku i sobie, że mogę to obserwować i ich oceniać w ogóle, to jest fantastyczna zabawa i e, no naprawdę zazdroszczę sobie, że mogłam tutaj być, więc fajnie. I trzymam kciuki za organizatorów i za mówców, za wszystkich tutaj, bo super, że to się dzieje i że się działo.
Zwycięzcom tegorocznego sezonu serdecznie gratulujemy i czekamy na kolejne, pełne emocji edycje Ligi Debatanckiej w Wierzchosławicach. Do zobaczenia!